This door is locked. I could try to pick the lock.
Witam, jestem Maciej Skoczek, a to jest e, taki krótki, luźny, można powiedzieć pseudopublicystyczny film.
But I don't yet have a lockpick skill. Let's follow our current lead and continue to our mission objective.
<laughs> Chyba pierwszy raz coś takiego robię i tak se chciałem <clears throat> pogadać na temat gry, której, uwaga, uwaga, będę to powtarzał cały czas, której nie mam.
Climbing Notre Dame, you can see the level of detail and realism of it in the creation of this iconic landmark. From the top, you can see the city of Paris spread out as far as the eye can see.
Mianowicie nowiutka, świeżutka yy, Assassin's Creed Unity.
Paris is the biggest, densest, immersive city we've ever created.
To jest taki syfek yy, od Ubisoftu. No i dlaczego chciałem na ten temat powiedzieć? Mm, no zacznijmy może tak, nie mam za wiele czasu, ale spróbuję to skondensować jakoś. Yy, Assassin's Creed'a wspominam dosyć miło, znaczy <clears throat> pamiętam jak, jak ta pierwsza część wychodziła, to był wokół niej taki szumik, wszystko tego, tego i, i wyszła gra dobra, sprawdzona i tak dalej, ale po pewnym czasie stała się po prostu nudna i szczerze mówiąc nawet jej nie skończyłem osobiście, jakoś tam yy, w tajnych podziemiach u kolegi jakoś to tam się rozwinęło bardziej.
Here are the thugs we saw in the Citadel. They stole the keys to Notre Dame from the priests. By stealing the map, they can enter the cathedral much more easily. Let's avoid getting into a fight by using this approach.
Yy, Natomiast te dalsze części, dwójkę i tak dalej, to jak już może kiedyś mówiłem, to o tych najlepszych kolegów żebrałem, żeby mi dali pada czy tam myszkę i klawiaturę i tam sobie u nich w to grałem. I to było spoko, dopóki nie zaczęli wydawać tego masowo, e, mianowicie corocznie.
Now that we have the keys, we can finally enter Notre Dame.
I wychodziły takie syfki tam, Revelations, co tam było?
This is but one of ten possible entrances.
Kurde, szczerze mówiąc trójka, o, nie, nie pamiętam, ale przez ten cykl wydawniczy, taki intensywny i stosunkowo szybki, no kurde, naprawdę mogła powstać tego fajna seria, no ale niestety z- zdziadziali się i y, zrąbali to po całości. Natomiast <clears throat> moją uwagę zwróciło Black Flag, które zakupiłem, ponieważ byłem ciekawy po prostu, już dawno, jak mówiłem, od jedynki nie kupowałem żadnego asasyna.
The attention to detail in recreating the massive Notre Dame interior. All iconic landmarks in A C U have photomodeled custom interiors, all filled with various activities.
Yy, więc postanowiłem tego i tutaj przyszło wielkie zaskoczenie, bo czwórka bardzo pozytywnie na mnie wpłynęła i w nią sobie jeszcze do dzisiaj pogrywam. <clears throat> Tam ją raz chyba pokazałem na kanale, nie pamiętam, zresztą nieważne. Natomiast Unity, Unity.
We still have the iconic Just look at the haystack.
Yy, podchodziłem do tego sceptycznie, strasznie, strasznie. Natomiast oczywiście śledziłem to, co się dzieje, bo to zawsze jest takie <laughs> słodkie, jak te ludki skaczą po tych dachach, więc <clears throat> siłą rzeczy te gameplaye No, jeden z nich, widzicie tam jakieś fragmenty.
The red dot on the minimap in the bottom left of the screen indicates the location of Sivas.
Mam nadzieję, że mnie jakoś nie, nie ten, nie skażą, nie będę dwa lata czy nawet pięć lat siedział w więzieniu za to, ale jakieś tam fragmenty różnych gameplayów widzicie. No i ja oczywiście nie <laughs> mogłem się powstrzymać i też to wszystko oglądałem, czytałem i tak dalej, natomiast nie, tej gry nie kupię. I nie kupiłem, nie, nie, nawet nie planowałem i także nie kupię. I teraz do meritum, czyli widziałem już sporo gameplayów na temat tej gry. Wypowiedzi słyszałem różne, od tych skrajnych, bardzo negatywnych, do tych skrajnych, bardzo pozytywnych.
Sivak entered the concession and was supposed to meet Duchesne. But as we've taken care to first mod mission, we can take his place in the concession and kill Sivak.
Moim zdaniem te skrajnie, te bardzo skrajnie pozytywne <laughs> są opłacone, ale dobra, to, to taka dygresja.
Stand along in the guard.
Nie, nie chcę wzbudzać jakichś tutaj politycznych, <clears throat> prawda,
What's our cut? thirty percent. Good, good. This is our moment, my friend.
niesnasków i dyskursów. Yy, więc powiem tak, to co widziałem, to jest gra w wersji takiej zaawansowanej bety.
The nobles are ripe enough fruit that the church has been leeching off the people for centuries. To recognize our worth.
To na pewno nie jest pełna produkcja i tutaj Ubisoft, Ubisoft powinien dostać klapsa od tatusia, powinien przyjść właśnie, najlepiej z kablem, takim mokrym, owiniętym, i powinien Ubisoft dostać w dupcie nieźle za to, co wypuścił, a jest to po prostu poziom tego, co oni wy, wy, wystawili jako rzekomo y, pełną wersję gry, to jest żenada.
As you say,
I to powtórzę jeszcze raz, to jest żenada, że w dzisiejszych czasach, gdzie graficznie jest ok, spoko, ale tylu bugów i, i tylu, kurde, niedoróbek i takiej yy, przegiętej nieoptymalizacji, bo to co, bo optymalizacja to jest w tej grze to jest gówno i teraz <clears throat> czekam tylko na tych hejterów, którzy powiedzą, jak to nie grałeś w tą grę, to jak możesz się o tym wypowiadać?
We have to escape Notre Dame, but guards, using the main entrance would be suicidal.
Tak, ale widziałem u wielu ludzi, też osobiście widziałem u wyżej wymienionych kolegów, więc yy, <laughs> mam prawo się wypowiedzieć na ten temat. Jest to optymalizacyjny syf. I teraz oczywiście Ubisoft się budzi, tak, bo jest wielki krzyk.
The Paris of A C U is a multi-layered city with multiple underground passages.
I bardzo dobrze, że jest wielki krzyk, ale to jest żenada, że pełna wersja gry i muszą wypuszczać patche uzupełniające.
Enter a building from the top and trap through the underground. The possibilities.
Rozumiecie to? To jest... Ja chcę zwrócić uwagę na to i na, na poziom, który reprezentuje sobą Ubisoft. I też nie bałbym się zbojkotować Ubisoftu. Ale dobra, to do tego mi daleko.
Mają u mnie wielkiego minusa i, i nie wiem, muszą zrobić coś super.
This demo is a quick glimpse of our rich open world.
No nie wiem, nie wiem jak będzie z Far Cry'em, którego premiera jest właściwie dzisiaj, jak oglądacie ten film, i jeszcze na jego temat się nie mogę wypowiedzieć.
Stay tuned for more, and thank you for watching.
Ale jeszcze raz co do Unity, może się zrehabilituję, ale jeszcze raz co do Unity, to widziałem mnóstwo gameplayów i osobiście, i poprzez internet, i u, i, i u, u wielu ludzi, to nie jest tak, że u jednego.
PEGI eighteen.
Przepraszam. Więc to jest dla mnie syf. Dobra, nie przedłużam, bo tak chciałem wyładować swoje emocje i na to, co się dzieje z tym światem.
Hello, I'm Alex Szymanski, Creative Director on Assassin's Creed. Today, we're proud to be showcasing a small slice of our single-player campaign.
Straszne. Dobra, to do następnego. Cześć.